Ach, jaki cudowny dzień. Ale zaraz, kto to? O mój Boże, cóż to za piękność! Ikona stylu. Nowa top model i jej oczy hypnotizing. Dzisiaj próbujemy pozbyć się brzydkich genów z tej simki. Może być ciężko, więc myślę, że nie ma co, trzeba iść na łowy. Może biblioteka, będzie jakiś ładny brunet, który czyta romansidła i w ogóle wattpadowe historie. Halo, ktoś, coś? Dzień dobry. Who are you? Marcus Flex. Myślę, żeby się nadał. Także idziemy poznać Markusa. Oczywiście z nadzieją na spłodzenie dziecka. Spadaj. Powiemy mu niesamowity dowcip o kaczkach, ale na razie nas nie lubi, ale to się zmieni. Bo ona może nie jest ładna z zewnątrz i w środku też nie jest fajna, ale potrzebuje dziecka. I ty nam je dasz. No, nawet se przyklaskał. No to nam da na sto procent dzieciaka. Idź mu powiedz jeszcze raz dowcip o kaczkach. Może za drugim razem go rozśmieszysz. Szalone spojrzenie, o tak. Pokażmy mu, jaką jesteś crazolką. On wygląda, jakby tutaj w ogóle stał tylko dlatego, że mama mu zapłaciła, żeby się kolegował z tą jedną dziwną kuzynką. Markus, nie uciekaj. Daj jej dziecko. Markus! On naprawdę, on próbuje każdą możliwą drogą ewakuacji się stąd y, wyzbyć. Po prostu on, on nie chce. On wie. Cze- co? On się śmieje, bo go spoliczkowaliśmy? Może to lubi. Jesteś w związku? Na pewno nie jesteś w związku, bo cię znam. Ale nasz Simka cię nie zna. No weź go i uciekł. Dobra, dobra, dobra. Może ktoś nowy tutaj będzie. Jeszcze jeden kandydat, bo będziemy potrzebowali na pewno więcej niż jednej próby. Ja jestem za tym, żeby do Marcela też podbić. <coughs> No i zróbmy to, co musimy zrobić. Aż jesteś kobietą, nie interesujesz nas, pa. <coughs> Marcel. Tu, tam, tak. Cześć, cześć, fajnie, że wpadłeś. Co, nie mogę Barabara bez pierwszego pocałunku? Niech się uda za pierwszym. Przecież nie wiem, czy koleś będzie chciał powtórzyć ten sam błąd dwa razy. Jest! Powiedz mu, powiedz mu, co, co zrobiłaś. Dobra, kochani, mamy poród. Niech ona se urodzi w szpitalu. Ślemy ją tą samą. Ewa Brzdąc. Mamy dziewczynkę i... Jeszcze jedną dziewczynkę? O matko. To niespodziewane, że nagle bliźniaki. Ja w moich rozgrywkach jakoś nie mam szczęścia do bliźniaków, a bardzo bym chciała, to nagle siup, bliźniaki, why not? Postarzymy je sobie. Zobaczymy, może któryś będzie ładniejszy od drugiego, mimo że to bliźniaki. Ej, dobrze, dobrze jest. Jakby już i tak jest mega poprawa, więc to chyba nam szybko pójdzie. A druga, jak tam, co tam? Ta jest o wiele gorsza, więc na dobre nam wyszły te bliźniaczki, bo jakby ta jest zarąbista, więc będziemy sobie Ewą szukać nowego chłopa. Tak, usunęłam tamtą bliźniaczkę z rodziny, bo w sumie po co nam? Teraz Ewka, jest noc. Eee, ta niania nie wiem po co nam już.
Zwolnij. Eee, tak, więc Ewa se idzie spanko. Ewa se idzie spanko, mówiłam. Aha, bo ci ta kołyska przeszkadza, kobieto, jaka ty jesteś problematyczna. Czy już? Już Ewa pójdzie se spanko? Wspaniale. Nie no, Markus Flex generalnie dobre geny sprzedaje, polecam chłopa. dziesięć na dziesięć. Nie, to nie był Markus, to był Cena. Czekaj, czyim dzieckiem jesteś? Jezu, moja pamięć. Ceny. On, on jest ten, tego jest związek małżeński. Uuu, no cóż, jest jak jest. Kit, jest rano. Idziemy na podryw. E, idziemy do Czaj Mody. Może tam jacyś młodzi, gniewni. Młody, gniewny. No za młody i gniewny. Czekam na jakichś trochę starszych i gniewnych. No ale same baby. No tak, no to jest sklep z ubraniami, czego ja mogłam się spodziewać tak właściwie. Ulela? Dorosłe. Ładne? No taki nawet, nie? Poznaj dorosłego. E, wspaniale. Jak ty się tam... Umbergrowe. Pierwszy pocałunek czy coś. I pasują w sumie do siebie tak z wyglądu. Czemu uniknął pierwszego pocałunku? Może już ploty chodzą po mieście i on wie, o co chodzi. Ej, on se... On, on olał, olał, olał nas. Umber! Chodź tu. Nie zaraz, tylko teraz. Jezus, ja już się starzeję, mówię jak dorośli, jak rodzice. O nie. Dobra, tam niech będzie twoim chłopakiem czy czymś. I Imo moglibyście iść na dziecko. Przekonaj do porzucenia współmałżonka. O nie, on ma babę albo chłopa, nie wiem. Zaraz pójdziesz siku, pierw z nim ten. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Teraz możesz sobie nasikać na test. No ale idź ten test robić, bo ci chłopak ucieknie. Wspaniale, mamy to. Już jest naprawdę o wiele lepiej, no nie? Tylko żadnych bliźniaczek znowu błagam. Synek, Grzegorz. Postarz Grzegorza. Dobra, ale zdejmij ten zaraz gul. Ej, dobrze, jest jeszcze ta szczęka. Ja myślę, że damy sobie jeszcze jedną próbę, tak aby nam się urodziła teraz y, też y, córunia. A tak poza tym, to myślę, że będzie naprawdę, naprawdę git. Tylko ze dwóch siku idę. Dobra, no i lecimy po jakąś dziewuchę. Gdzie znajdziemy dziew... Nie, no nie idziemy do szkoły. Jezus Maria, ale to jest złe. Ogarnij saski. Dobra, idziemy do tego baru, no. Potrzebuję ładnej babki, ale to Grzegorz tu miał być, a nie ty, Lafiryndo niebieska. Eee, halo babki. Masz różowe włosy, jesteś taka starszawa. Ona to jest ta brzydka taka, no ta, tej, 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 tej nie chcę. Znowu będzie nam jakaś blada ta simka. Czy baba? Nie, chłop. Nie ma bab w tym mieście. A na pewno nieładne. Ale ja lubię ziewać, tak wiecie, tak ziewnąć porządnie, tak. Ciekawe, czy przeze mnie ziewnęliście właśnie.
Facet. Same facety. No Markus tak w ogóle chyba. A mogę nie facety? Li, li, Lia. Zostaw ich. Lia. Kim to jesteś ta Lia? Lia Hałata. Hałata. Pierwszy pocałunek i w ogóle. Dobra, idziemy na chatę i ją zaprosimy. I wiecie, co robimy? Bachorka. O tak, bachorek. Dobra, dobra, dobra. Lia, chodź. Nie, nie śpi. A czemu nie mogę z nią dziecka zrobić? Co ty tu robisz? Sąsiad? O kurde. Oczywiście, że możesz. Aha, bo kołyska znowu. Nienawidzę tych kołysek normalnie. Postaraj się! Tak, ale się postaraj, jak lubisz żarty. No bo wasze dziecko to będzie niezły żart. Nie, no zepsuł kibel. Git. No i co? I rodzimy. Ostatnie dziecko. Zobaczymy, czy coś nam się tutaj udało zrobić. I postarzamy Martynkę. Zobaczymy, jak Martynka wygląda. Czy udało nam się pozbyć brzydkich genów w ogóle. I uwaga, uwaga! Szczerze, w porównaniu do tamtej jest giga dobrze. Jakby zobaczcie, zmienimy jej włosy na jakieś normalne. No i generalnie nie jest taka zła. Tak więc dajcie znać, czy ten odcinek wam się podobał i czy chcielibyście zobaczyć jakąś luźną rozgrywkę w wykonaniu moim na tym kanale, czy byście to oglądali. A tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia i cześć!